Dziś jestem w Radziszowie, niewielkiej podkrakowskiej miejscowości. Spotykam się z Martą Krajewską i mam nadzieję, że chmurnik będzie dzisiaj dla nas łaskawy. Zostańcie z nami.
Cześć!
Cześć!
Marzy mi się, że kiedyś, wiesz, wiesz, jakby szczyt mojej sławy w mojej głowie to jest to, że pójdę do, kiedyś do sklepu i ktoś powie, o, pani Marta Krajewska, nie? <laughs>
A to chciałaś mieć od początku owieczki, czy myślałaś o jakichś innych zwierzątkach jeszcze?
Nie, zastanawialiśmy się, bo wtedy, kiedy zdecydowaliśmy, że, że postarałam się zostać w domu, no to zastanawialiśmy się, no z racji tego, że mam trochę pola właśnie od, od rodziców, no to y, chcieliśmy to jakoś też wykorzystać.
Mhm. Mhm.
No i może potrak- muszę wam to powiedzieć, owce, jesteście, zostałyście potraktowane jako dodatkowe źródło <laughs> finansów. Tutaj walor edukacyjny naszego wywiadu, mają zęby tylko u dołu, jak przeżuwacze.
O proszę.
Krowy też tak mają. Są bardzo dobrymi kosiarkami, trzeba przyznać im. I strasznie zauważyłam, że naprawdę niesamowicie wpływają na taką różnorodność. Teraz już jest jesień, to tego nie widać, ale jakbyśmy się spotkali w lecie, to nawet tutaj na pastwisku rośnie, czy tam, tam gdzie one na przykład wygryzały w zeszłym roku, rośnie dużo, dużo więcej po prostu kwiatów, różnego rodzaju kwiatów, wiesz, tych wszystkich jakichś cykorii, żywokostów i innych.
Mhm. Trawy. A, kwiatów. A. Tu mi deptasz. Nie mam już.
Każda jest inna tak naprawdę, każda ma inny charakter. Nie wszystkie mają imiona, <laughs> tylko te bardziej charakterystyczne, ale rozpoznaję wiadomo każdą i kiedyś miałam ich więcej, miałam ponad dwadzieścia, no to też każda była inna.
Mhm.
I jak się ma zwierzęta, czy to są owce, czy to są krowy, czy cokolwiek, nawet właśnie, nie wiem, świnki morskie, czy, czy króliki, to zaczyna się rozpoznawać, że jednak nie ma czegoś takiego, że wszystkie owce są głupie albo...
Mhm, mhm.
<laughs> Chociaż potrafią być naprawdę niesamowitymi kretynkami. Najpierw po prostu przychodziły na pastwisko i z nimi spały. Po prostu przychodziły, tak.
O, żart. Ale widziałaś to? O kurde.
Widziałam, idę sobie kiedyś, właśnie wypuściłam owce, patrzę, a tam jeszcze owce zostały, nie? Idę, patrzę, to nie są owce. <laughs> To nie jest kwestia tego, że to ci się opłaci, no nie? Bo to jest kwestia często tego, że po prostu masz swoje i to swoje jest lepsze, bo jest smaczniejsze i no pomidory nie smakują tak jak ze sklepu, nie?
Mhm.
Zaraz pójdziemy i spróbujecie.
Tak, wiem.
<laughs> A, ale to jest kosztem tego, że no codziennie na przykład, czy co drugi dzień trzeba pamiętać, żeby podlewać, no nie? Że jak na przykład nie ma wody, no to się martwisz, że mamy taki zbiornik na deszczówkę i tam patrzyliśmy, wiesz, jak ci po prostu schodzi ten, ten, ten poziom.
Mhm.
No i to jest zawsze ta dodatkowa praca, nie? Tak samo na przykład z owcami. No jak my gdziekolwiek chcemy wyjechać, nawet na weekend, to ktoś musi przyjść i, i tutaj być po prostu z nimi, bo nigdy nie wiadomo, czy coś one nie, nie wymyślą genialnego w swoich małych mózgach. Albo czy coś je po prostu nie przepłoszy, nie wiem, czy ogrodzenie się nie zepsuje, no cokolwiek, nie?
Mhm.
Także to jest zawsze jakieś tam uwiązanie.
Zamiast domu chciałabym mieć taką fajną chatę i to by było super.
Mhm.
I marzy mi się, że jak kiedyś już będziemy z mężem tylko we dwoje, no to może sobie taką, taki mały domek po prostu gdzieś sprawimy. Tylko że to jestem tak związana z tym miejscem tu, że to musielibyśmy tutaj wybudować chatkę, a nie?
Mhm.
<laughs> Ja bym chciała mieć tą chatkę, żeby ona była taka fajna i klimatyczna, ale i tak, żeby miała w środku te wszystkie wygody jednak dwudziestego pierwszego wieku, nie?
Mhm. Ale fajnie to wygląda w ogóle.
Zapraszam.
No, sarenki są fajne.
Bardzo bym chciała mieć właśnie więcej owoców, tylko że
Mhm. Ale pyszne, musisz spróbować.
tylko sarny nam wszystko tu zjadają. Wszystkie drzewka owocowe.
Mhm.
W ogóle mamy takie no, ogrodzenie wyplatane z wierzby, tylko że sarny to tu po prostu autostradę mają przez środek, one w ogóle <laughs> zerowo je powstrzymuje. W lecie, ja strasznie nie lubię pająków, w lecie tutaj mieszkały tygrzyki. To są to takie duże pająki z takimi paskowanymi odwłokami.
Aha. <laughs> Ja też nie lubię pająków.
No. I to najstraszniejsze uczucie na świecie, jak wyciągasz rękę po prostu po pomidorka i w ostatniej chwili dostrzegasz tego pająka. I tam była taka kiść, która po prostu była najlepiej strzeżoną kiścią w całej <laughs> szklarni. Nikt jej nie zerwał. <laughs>
To ile masz kotów?
Nie, dwa mam, ale mogłabym mieć więcej.
Dwa. Mhm. Tak jak ja.
<laughs> I mogłabym mieć też psa.
<laughs>
Psy też lubię, ale koty jednak lubię bardziej niż psy.
Mhm.
I moja córka sobie upatrzyła tego i pojechałyśmy po niego i jak zabierałam tego kota, to zauważyłam, że jest tam jeszcze jeden taki mały z chorym okiem i nie mogłam tego przeżyć.
Mhm.
<laughs> I po tygodniu tam wróciłam i stwierdziłam, że bierzemy tego kota. Miał mieć na imię Patyk, wymyślałam już, ale się okazało po złapaniu, że to jest kotka, no więc Szyszka.
Mhm.
Nie wiedziałam, że koty w ten sposób potrafią się mm, przywiązać do kogoś, bo zawsze mieliśmy kota takiego jednego rodzinnego, nie?
Mhm.
A ten kot centralnie wybrał sobie mnie i po prostu jest, i ona jest moim kotem. <laughs> I y, ja wiem, że ona bardzo źle toleruje inne zwierzęta, jak na przykład ktoś do nas przychodzi z psem, albo na przykład sąsiad się pojawia z psem, to Szyszka potrafi nie wrócić na noc po prostu tej, tej nocy, po prostu nie przyjdzie, bo się obrazi, sfochuje, nie wiem co.
Mhm.
I wiem, że gdybym na przykład teraz sobie sprawiła jakiegoś, jakieś dodatkowe zwierzę jeszcze, jakiegoś kota kolejnego albo na przykład psa, no to obawiam się, że ona mogłaby po prostu bardzo się sfochować.
Mhm.
Nie chcę jej tego robić. No.
Mhm.
Pamiętam tą wieś jeszcze z czasów, jak ja byłam na przykład gdzieś tam w podstawówce, no to na przykład przez, przy głównej ulicy były takie stare chaty z takimi, wiecie, ogródkami, gdzie się rzeczywiście kwiaty wylewały przez, przez płot i się wzdłuż tego szło.
Mhm. Mhm.
Była my, mleczarnia w samym środku i też jak się szło rano do szkoły, to tam konie stały z tymi obrokami, nie? I, i, i jadły. I to było takie, był zupełnie inny klimat. Teraz rzeczywiście w ciągu tych tam trzydziestu lat ta wieś się bardzo zmieniła, tak bardzo się unowocześniła. No ale to ciągle jest takie miejsce, w którym bym chciała mieszkać. Nie chciałabym się stąd wyprowadzać, chociaż czasami wiadomo, są takie chwile, że sobie myślę, że kurde, rzucić to wszystko i wyjechać w jakieś ładniejsze <laughs> miejsce.
Trudno mi powiedzieć, skąd mnie kojarzą. Mówię, że jak mieszkam tu całe życie, no to część osób mnie po prostu zna z czasów, kiedy jeszcze nikt nie wiedział, że sobie piszę, no nie? Ale y, wiem, że córka mi mówiła, że kiedyś zawisłam w ścianie, na, na, na ścianie w szkole jako jakaś tam osoby, znane osoby z Radziszowa czy coś takiego i, i ona musiała znosić to, że jej ludzie mówili, twoja mama jest na tablicy.
Mhm.
<laughs> Ktoś tam pewnie wie, no. Trudno mi powiedzieć, czy to jest jakaś taka rozpoznawalność akurat z tego powodu. Raczej z tego chyba, że mieszkam tutaj po prostu.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Tak, i potem cię widzą, a pamiętam, jak byłaś taka mała.
No dokładnie, tak, tak, tak. W szóstej klasie podstawówki zaczęłam pisać takie, tak po prostu regularnie, że sobie po prostu zrobiłam sobie z tego swoją pasję, swoje hobby i to było takie moje, moje zabijanie czasu, nie?
Mhm.
E, taka, no taka ucieczka. I to było bardzo fajne. E, więc cały właściwie, cała ta taka starsza podstawówka i całe liceum na przykład, no to ja sobie pisałam tam swoje rzeczy, a ludzie, którzy mnie wtedy znali, w ogóle nie mieli tej, tej świadomości, no nie? Bo nikomu się o tym jakoś specjalnie nie, nie chwaliłam się tym.
Mhm.
No i to takie jest, to jest ciekawe, bo teraz jak na przykład ludzie z liceum, to jest super miłe, jak ktoś na przykład z liceum mi mówi, że pisze, że przeczytał moją książkę i że mu się podobało i tak sobie wtedy myślę, że to takie jest fajne, że um, byliśmy na pewnym etapie razem i każdy poszedł gdzieś w jakąś swoją stronę, a potem gdzieś się stykamy z takich miłych powodów, no nie?
Mhm. Mhm. W swoją stronę. Mhm.
Z takich przyjemnych powodów właśnie.
Czyli to jest tak, że sama zaczęłaś pisać, a nie, że na przykład był jakiś nauczyciel, nauczycielka, który powiedział, że Marta, fajnie, piszesz wypracowania, to pisz.
Nie, nikt mi tak nie powiedział. <laughs> Trochę naśladowałam w tym Agatę, bo ona miała takie momenty, kiedy zaczynała sobie coś tam pisać na przykład. No i jak ona miała tam gdzieś chyba dwanaście czy trzynaście lat, ja miałam dziesięć, to ona zaczęła sobie coś tam pisać w takim zeszycie i ja wtedy też sobie zaczęłam pisać mój super kryminał.
Mhm. Mhm. A, pod, podglądałaś siostrę po prostu.
I tak, tak, pod tym względem tak mi się wydaje, że to tak było. I pamiętam, że potem też miałam, właśnie w szóstej klasie miałam taki pomysł, że no koniecznie powinna Agata, powinna napisać o tym, że, <laughs> że są takie dzieciaki w ogóle i my się kiedyś bawiłyśmy w takie, miałyśmy takie zabawy po prostu, które właściwie same były w sobie jakimiś sprawami o duchach i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm.
No i uważałam, że ona koniecznie powinna to opisać, no. No i ona mi po prostu powiedziała, ej, sama to napisz. <laughs> Foch, ósma klasa, miała mnie gdzieś. <laughs> I ja wtedy sobie po prostu zaczęłam to pisać, no.
Mhm.
I tak, tak poszło, nie? A w dziewięćdziesiątym szóstym roku, jak już obydwie w sumie pisałyśmy, każda sobie gdzieś tam była w czymś zanurzona w jakimś swoim świecie, no to w wakacje właśnie stwierdziłyśmy, że może byśmy sobie coś napisały razem.
Mhm.
I y, nawet jestem z tego niezwykle dumna, bo y, mam taki, taki kalendarz z tamtego czasu i tam było zapisane, że udało mi się Agatę namówić, to znaczy, że to ja. <laughs> Ale tak naprawdę to właśnie to nasze W D Wspólne dzieło, tak, obecnie Wilcza Dolina, to jest taka, taki zlepek e, tych wszystkich motywów, które nas wtedy kręciły.
Mhm. Mhm.
Każda dodała coś od siebie. E, wiem, że Wilkarów wymyśliła Agata, bo ona je miała w tamtym swoim świecie.
Mhm.
I na przykład i z tego się zrobiła taka mieszanka, że po latach właściwie trudno już momentami sobie przypomnieć, skąd się coś wzięło na przykład, albo która z nas coś wymyśliła.
Mhm, mhm.
To jest po prostu takie wspólne, takie zżyte, nie? I, no i właśnie zabiorę was do tego miejsca, gdzie to się stało. My sobie właśnie tam obok była taka, w środku, tylko ona się już zwaliła.
Klimatyczne.
Taka właśnie wierzba, która się rozszczepiła i tutaj powstał taki konar i myśmy sobie z Agatą na tym właśnie siadały.
Mhm.
Zawsze jak chodziłyśmy na spacer, siadałyśmy na tym i kiedyś właśnie siedząc sobie na takiej wierzbie wymyśliłyśmy, że może właśnie razem piszmy, nie? To wspólne pisanie też było taką fajną przygodą. Myślę, że też bardzo nas rozwinęło, bo jednak jak, jak piszesz z kimś, to siłą rzeczy jakby podłapujesz pewne rzeczy od siebie nawzajem.
Mhm.
I mi się zawsze podobało, że Agata pisze takie ładne opisy przyrody. <laughs> Fajnie jest też sobie tak popatrzeć na to, że no miałyśmy kiedyś takie wspólną zabawę w sumie. Nawet nie wiem, czy... Nie pamiętam, czy kiedykolwiek marzyłyśmy o tym, żeby to wyszło, żeby akurat to wyszło.
Mhm.
No, być może chciałyśmy, że... Ja na pewno chciałam kiedyś zobaczyć tą swoją pół... książkę na półce, nie?
Mhm.
Że wejdę kiedyś do Empiku i tam będzie moja powieść, nie? I y, zawsze mi się to marzyło, żeby było śmiesznie, zawsze mi się wydawało, że ona będzie w jakichś niebieskich odcieniach i ona jest w niebieskich odcieniach. I to nie było kompletnie ustalane z wydawcą. Y, I no ale nie, nie marzyłyśmy chyba o tym wspólnym, że, że kiedyś się ukaże, a teraz proszę kurczę, każda ma swoją wersję i, i fajnie. Kiedyś tak sobie też właśnie gadałyśmy o tym, że, że w sumie kurczę, dokonałyśmy tego, jakoś to się, wiesz, ziściło, nie? To jest super fajne. I też myślę o tym, że jak byłyśmy dzieciakami, to po pierwsze nikt nas nie powstrzymywał przed tym, żebyśmy się w ten sposób bawiły, bo to nie jest jakby zwyczajny sposób zabawy dla, nie wiem, trzynasto- i piętnastolatki, że sobie przesiadują całymi godzinami i podają zeszyt z ręki do ręki i, i się śmieją jeszcze przy tym albo coś, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
I że to właściwie był taki cały świat, myśmy były w to bardzo zaangażowane, no bo trzeba było tam różne rzeczy ustalić, dogadać, nie?
Mhm.
Często też sobie po prostu brałyśmy to, to wódę i czytałyśmy sobie te fragmenty, gdzieś wracałyśmy, się śmiałyśmy z tego znowu, co nam śmiesznego wyszło.
Mhm.
To już w ogóle nie jest teraz zabawne, ale, <laughs> ale wtedy było bardzo i, i nikt nas z tego jakby nie wyprowadził, nikt nam nie powiedział, że to jest głupie, że powinniśmy się zająć czymś innym.
Mhm.
Też nie miałyśmy problemu z nauką, więc może dlatego nie było jakiegoś powodu, żeby nam tego zabraniać. Ale tak sobie właśnie myślę, że kurczę, czasami naprawdę nie wiadomo, która ta zabawa, to co nasze dzieci robią, co lubią, co się kiedyś przerodzi w coś takiego, co będzie dla nich naprawdę ważne, albo co, no, co stanie się jakimś ich życiem dorosłym, nie?
Mhm.
Zauważyłam, że za każdym razem, kiedy w moje pisanie wchodzi jakaś presja, to, to ja przestaję, przestaje to być dla mnie przyjemne, a staje się taką straszną męczarnią i często tą presję sobie sama narzucam, jestem w tym świetna w ogóle.
Mhm.
<laughs> Ale nie lubię, na przykład niektórzy mówią, że jak mają jakiś deadline, to na przykład, nie wiem, orientują się tydzień przed i siadają i po prostu pff, piszą jak maszyna.
Mhm.
Mnie deadline'y totalnie blokują. Ja nie potrafię pisać, jak mam deadline blisko. Muszę się albo zająć tym na tyle odpowiednio wcześniej, żeby wiedzieć, że mogę spokojnie sobie pisać, bo tam ten deadline jest daleko, albo mm, muszę nie mieć deadline'u, bo tak to nie jestem w stanie pisać.
Mhm.
Bardzo mnie stresują deadline'y i nie lubię w ogóle, jak się pojawia jakaś presja. Czy to właśnie presja, nie wiem, zarabiania na pisaniu, czy presja tego, że muszę skończyć na jakiś konkretny termin. Po prostu mnie to totalnie paraliżuje. Pisanie jest dla mnie ewidentnie po tych dwóch latach, dwa lata do tego dochodziłam, <laughs> ale ewidentnie pisanie jest dla mnie nie w tym kawałku mojego życia, które ma być pracą. Ono jest po prostu tym, co ja kocham robić i naprawdę to kocham, mimo że są takie duże elementy, których nienawidzę w tym, na przykład pisania, <laughs> w pisaniu, <laughs> tego samego, tego wiesz, wstukiwania słów, tego, że bolą cię plecy, boli cię tyłek po prostu, już pod koniec książki masz dość, pod koniec jednej książki już bolą mnie uda od siedzenia.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
To już naprawdę trzeba się dużo nasiedzieć, nie? I to, to tego nie lubię, ale jednocześnie no, jest tam tyle tych momentów, w których sobie myślę, Boże, to jest najlepszy moment tej roboty. I potem sobie myślę, nie, myślałam tak też przy tamtym innym <laughs> momencie.
Mhm.
Jest dużo tych najlepszych momentów tej roboty, nie? I chciałabym, żeby one zostały takie, żeby to po prostu... Teraz może bardziej świadomie się nimi cieszę, bo zauważyłam, że e, odkąd jestem dorosła, to bardziej się cieszę tym, że e, nie mam już tak jak przy pierwszych książkach, że na przykład okej, super, to fajnie, osiągnęłam to, zaliczyłam, mam to, lecimy dalej, tak?
Mhm. I lecimy dalej, tak? Mhm.
Następne marzenie, następne, więcej. Tylko teraz mam tak, że każdym tym małym nawet sukcesem, tym, że nie wiem, ktoś mnie zaprosił do antologii, nie? I ja mam już wtedy, wow, ale <laughs> czad po prostu. I biegnę do męża i słuchaj, <laughs> to świętujemy! Uważam, że mam taki dość nietypowy związek, w sensie takim, że gdybym ja musiała z tym wszystkim się bujać sama, wiesz, z tym wszystkim, co generalnie normalnie kobiety robią w domach, to, to, to by się po prostu nie udało to pisanie przy takich małych dzieciach, jakie miałam, no nie, kiedy pisałam teraz, no ale mój mąż, to zawsze mój mąż gotował, a nie ja.
Mhm.
Ja dopiero gotuję od niedawna, ale nie lubię tego. <laughs> Nie, żebym gotowała źle, nie gotuję źle, ale po prostu tego strasznie nie lubię, bo to jest straszna strata czasu. <laughs> To stanie przy garach. I wiesz, gdyby nie to, że on zawsze potrafił wszystko zrobić z naszymi dziećmi, że, że no jednak był takim naprawdę partnerem moim, no to, no to pewnie by się to pisanie tak nie udało, jak, jak się udało, nie?
Mhm.
A twoja rodzinka czyta twoje książki?
Na dzieciakach wszystkie książki dla dzieci były testowane, oczywiście. <laughs> Yy, najlepiej przyjął się Emil, który, i to w sumie i dziwi mnie, i nie dziwi. Z jednej strony no martwi mnie może o tyle, że moje serduszko najbardziej jest w Wilczej Dolinie, no nie? I najbardziej bym chciała, żeby, żeby to kochali tak samo jak ja. Ale z drugiej strony nie dziwi mnie to dlatego, że Emil jest opowieścią o takich dzieciakach jak, jak oni bardziej, tylko że z lat dziewięćdziesiątych, więc z jednej strony jest tam jakaś egzotyka tego dzieciństwa mamy, a z drugiej strony to są ciągle takie dzieci jak oni, nie?
Mhm.
Więc bardziej to rozumieją i e, jestem strasznie, strasznie dumna, bo niektóre powiedzonka z Emila weszły nam do, do słownika i to jest, wiesz, takie wow, nie? <laughs> e, I to jest super fajne na pewno. Mój mąż ma jeszcze tam coś do nadrobienia z moich książek, bo po prostu nie ma czasu.
Mhm.
Dla niego, według mnie on jest idealnym klientem na audiobooki, bo, <laughs> bo po prostu powinien sobie słuchać robiąc coś, ale jeszcze się nie nauczył tego takiego, wiesz, łączenia, żeby mózg działał jednocześnie, wchłaniał fabułę i, i robił coś innego.
Mhm. Mhm.
No, także... Ale czytają, starają się czytać, no i na pewno bardzo mnie wspierają. Często też dla nich, na przykład dla mojego męża, te książki często nie są taką super um, fascynującą, tajemniczą nowością, no bo ja cały czas paplam do niego o tym, nie?
Mhm.
Albo na przykład e, wbrew jego woli <laughs> czasem przychodzę do niego, kiedy on coś tam sobie robi i ja po prostu przychodzę na przykład z kawą, a potem już się zaczyna rozkmina, nie? <laughs> No i zaczynam mu opowiadać, że no bo ja mam taki problem tutaj, że zrobiłam tak i tak i wiesz, muszę doprowadzić do tego, ale chciałabym, żeby czytelnik odniósł wrażenie i tam krążę, wiesz. I tak naprawdę bardziej, najbardziej pomaga mi w tym to, że ja sobie sama to układam w głowie, mówiąc do niego, no nie?
Wiem, wiem. Mhm.
Ale bardzo często on powie coś takiego, czy właśnie Agata na przykład powie coś takiego, że to jest coś, o czym ja zupełnie bym nie pomyślała, bo tego nie ma w moim mózgu, no nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest dopiero w osobie z zewnątrz i jak oni to powiedzą, to najpierw mam zawsze takie, aś wymyślił.
A potem nagle jest takie pyk.
<laughs> Dokładnie. A potem hmm.
<laughs>
<laughs>
Jesteś bardzo zżyta, przynajmniej tak ja to odbieram, w sieci ze swoimi odbiorcami, z czytelnikami. Chętnie jeździsz na festiwale, na konwenty, dzielisz się właśnie różnymi etapami pisania. Czy to było tak u ciebie od początku, czy uczyłaś się tego, tej otwartości do ludzi no poniekąd obcych?
Ja chyba mam tak w sobie, wiesz, dużo częściej mam tak, że jestem zbyt otwarta do ludzi i dostaję gdzieś po głowie za to w ciągu życia i wiesz, milion razy sobie obiecuję, że nie będę tak więcej.
Mhm.
<laughs> Ludzie są źli. <laughs> Ale ja tego nie umiem zro- zrobić po prostu, nie? Zawsze prędzej czy później, no wiesz, to zranione serduszko, a potem się leczy i znowu do tych ludzi idziesz, nie?
Mhm.
I, yy, a szczególnie, w, i tak to było dla mnie chyba takie naturalne, że ja się po prostu strasznie, jak ja się czymś cieszę i się czymś um, ekscytuję, to bardzo, bardzo chcę to komuś powiedzieć, nie?
Mhm.
Uzewnętrznić to. No i dla mnie social media są takim właśnie momentem, w którym mogę się otworzyć, nie?
Czasami mam takie wrażenie, że bardzo często mam ochotę powiedzieć też o tych złych rzeczach, no nie?
Mhm.
Robiłam ten wpis o depresji na przykład, no nie? Albo o tym postrzeganiu siebie w ogóle, na przykład swojej figury, tak? Grubości. I czasami mam takie wrażenie, mam dużo takich przemyśleń, nie? Które chciałabym jeszcze gdzieś komuś powiedzieć i zobaczyć, jak ludzie na to reagują, ale no, zdaję sobie sprawę, że właściwie ciągle sobie muszę powtarzać, że ludzie, którzy przychodzą na moje profile, przychodzą tam dlatego, że chcą wiedzieć coś o książkach, tak?
Mhm.
Nie interesuje ich, co Krajewska myśli na temat czegoś tam, nie? Więc się staram z tym jakoś tam trzymać w ryzach, ale bardzo się, rzeczywiście jestem zżyta z tymi ludźmi, dlatego że tak jak doceniam to, że moja rodzina jest taka wspierająca, to też ja zdaję sobie sprawę, że dla mnie na przykład ogromną rolę, rolą, rolę w mojej motywacji na przykład do pisania odgrywają po prostu czytelnicy.
Mhm.
To, że oni tam są, że na przykład są, że, że dobrze reagują na te książki, że są tacy otwarci, życzliwi, no nie, że no wiadomo, ludzie, którzy lubią twój profil, to są najczęściej ludzie, którzy przychodzą, bo chcą, bo, bo lubią te twoje książki.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie są, nie, nie obserwujemy profili ludzi, którzy, których, którzy nas nie interesują, nie?
No chyba, że chcemy im dopiec albo coś.
Albo jak chcemy im dopiec, dokładnie.
<laughs> No.
Ale no tam może mi się zdarzyło raz czy dwa, że ktoś taki się tam ujawniał, ale tak to, no to, to są jednak ludzie życzliwi, więc to są tacy ludzie sobie chyba nie zdają sprawy, jak często to, że komuś powiesz coś miłego, ma wpływ na to, że akurat usłyszał to w tym momencie i nagle się okazało, że jego dzień właśnie się stał, stał się lepszy, nie? Tak po prostu, nie?
Mhm.
Że na przykład odzyskuje jakąś tam motywację do tego, że to, co robię, jest okej, jest właśnie tym, co powinnam robić na przykład, nie? I bardzo często miałam takie momenty, że ludzie mnie gdzieś podnosili, nawet nie wiedząc, że ja w tym momencie tego potrzebowałam, nie?
Mhm, mhm.
Dlatego bardzo to doceniam i, i no i tak staram się, żeby też o tym wiedzieli, żeby dziękować im i żeby mieli świadomość tego, że, że, to są, że to jest ważne. I wydaje mi się, że to nie tylko dla mnie, tylko w ogóle dla każdego twórcy, że jednak twórczość to jest coś, z czym my wychodzimy do ludzi.
Mhm.
Jeżeli już wychodzimy, to no siłą rzeczy przejmujesz się tym, co, co ci ludzie powiedzą na ten temat, no bo gdzieś tam e, no, oni stąpają po twoich marzeniach, nie? <laughs> Mówiąc poetycko. I, no i tak po prostu jest, nie? Więc też z jednej strony staram się reagować empatycznie na to, co ludzie piszą, a z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że ja nie jestem jedyną osobą, że wszyscy tak mamy, nie?
Mhm.
Że naprawdę każdemu twórcy fajnie jest powiedzieć, że podobało nam się to, co zrobił.
Ja chciałam Ciebie, Marta, zapytać e, tak na koniec, e, co z Twoimi marzeniami jako, jako pisarki? Czy chcesz kontynuować jak najdłużej swoją karierę, czy masz jakieś inne plany?
No, myślę, że jak się będzie dało, to będę pisać, no nie? To życie jest takie, mm, że czasami muszę to odłożyć na chwilę, bo na przykład jest, no jednak jesteśmy, kurczę, dorośli, mamy strasznie dużo tego wszystkiego w życiu nadźgane, nie? Ale myślę, że Pisanie jest ze mną od zawsze i nawet jeżeli przerywałam na jakiś czas, to potem zawsze wracałam i myślę, że będę... Teraz jestem już w takim momencie, wiesz, mega komfortowym, tak? Kiedy moje książki są wydawane i ja już mogę, no raczej wiem, że następna książka, którą napiszę, też zostanie przez kogoś wydana, tak? Więc to jest bardzo fajne uczucie, bardzo takie dobre, no nie? Że ktoś tam czeka na te książki, że ktoś chce, żebym pisała więcej, nie? Więc raczej, jeżeli nic się nie zmieni, to będę pisać, no nie? Może wolniej, ale będę pisać. A z takich marzeń, no to kurde, to serial na Netflixie albo na H B O, nie? No wiadomo. <laughs> Że jest dobry.
No to mam nadzieję, że ktoś nas ogląda, słyszy, kto się tym zajmuje i, i czekamy na Wilczą Dolinę na Netflixie albo na innym streamie.
Mm, tak. No, dokładnie.
Także, także życzę Ci tego <laughs> jak najmocniej.
No. <laughs> Dziękuję. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Cześć wszystkim, dziękuję za możliwość wypowiedzenia się na temat Marty Krajewskiej, której książki widzicie tutaj za mną, w otoczeniu popów i innych książek, w tym moim ukochanym zakątku Irlandii, czyli w moim domu. Słuchajcie, Martę znam od przeszło dziesięciu lat, poznaliśmy się na portalu Nowej Fantastyki i od początku się wzajemnie wspieraliśmy. Marta to bardzo życzliwa autorka, osoba, z której jestem niesamowicie dumny, osoba, której książki polecam, którą, której książki wszyscy w moim domu czytali, czytają i czytać będą. I jestem przekonany, że jeszcze nie raz nas zaskoczy i że osiągnie tak wiele, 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 że wszyscy będą mówili wow. Marto, trzymam za ciebie jak zwykle kciuki. Mam nadzieję, że się niedługo gdzieś spotkamy, bo nie widzieliśmy się już całe wieki. Powodzenia i pa.
Nigdy nie zapomnę pierwszego spotkania z Martą. Było to przy okazji częstochowskiego Medalikonu w dwa tysiące szesnastym roku. Wybrałem się na spotkanie z Martą. No oczywiście okazało się, że był to strzał w dziesiątkę. Spotkanie z Martą było fenomenalne, bardzo wesołe, ale w taki sposób, w taki sposób zarażający, taki naturalny, zarażający optymizmem właśnie. <clears throat> No, po całym spotkaniu udałem się do Marty z książką, ubrany w koszulkę z moim ulubionym żółwiem ninją, ninja, <laughs> Leonardo. No i zbliżając się do Marty, reakcji, jej reakcja była, była no nie do podrobienia. Okazało się bowiem, że, że Leonardo jest również jej ulubionym bohaterem z dzieciństwa. Jest otwarta dla otwartych ludzi, jest przesympatyczna, bardzo inteligentna, ale jednocześnie nie dająca sobie w kaszę dmuchać.
W minutę opowiedzieć o Marcie. Niespodzianka, Marta, hej. Trudna sprawa do zrobienia w minutkę. czterdzieści lat się, się znamy, odkąd się urodziłaś. Ja troszkę dłużej żyję na tym świecie, no ale tak. Dobrze, może troszkę mniej jak czterdzieści lat, ale pisa- pisałyśmy zawsze, odkąd się nauczyłyśmy. I bawiłyśmy się też zawsze w zabawy fabularne, gdzie często gęsto trup się ścielił gęsto. Nawet jeśli laleczki wystrojone szły na bal, to i tak znajdowała tam trupa rozwalonego przez wilkołaka. Marta najlepiej zna moje teksty. Zna je od podszewki, zna od tego, jak powstają, jak rodzi się pomysł. Pierwsza czyta, Daje mi jakieś fajne zawsze rady, jest inspirująca i no i to jest najważniejsza osoba w moim pisaniu. Nie wiem, jak tam jest z wzajemnością, ale myślę, że też czuję te, te wibracje w drugą stronę. <laughs> Życzę Ci, żeby sukcesu, spełnienia marzeń. Zawsze miałaś duże takie marzenia, fajne, twórcze, kreatywne, dużo energii fajnej i no i talentu. Także gratuluję Ci, Marta. Jesteś świetną siostrą i jedną z najważniejszych osób w moim życiu. Połamania pióra <laughs> i wszystkiego najlepszego i do zobaczenia na kawie.